Cześć, tutaj Tomasz Migdałek, blog birofile blogspot kropka com, kolejne wydanie piwnych okazji. E, kilka, kilka ofert udało się dość ciekawych znaleźć, zatem pora je przedstawić. E, najciekawsze piwne oferty z polskich sieci sklepów. Zaczynamy. E, zaczynamy od Chaty Polskiej, nietypowo. E, w Chacie Polskiej e, czeskie piwo Krusowice Ciemne w rewelacyjnej cenie złoty pięćdziesiąt dziewięć za butelkę. E, oferta jest dostępna w wybranych sklepach sieci Chaty Polskiej, więc jeżeli gdzieś macie w pobliżu Chatę Polską, e, zachęcam, aby się tam wybrać, e, i poszukać Krusowice Ciemne, e, za złoty pięćdziesiąt dziewięć, cena po prostu, e, dumpingowa. E, również w Chacie Polskiej, e, dość szeroki asortyment, e, perły. E, perła miodowa za trzy dwadzieścia dziewięć, perła niepasteryzowana i perła eksport za dwa sześćdziesiąt dziewięć. To również oferta dostępna w wybranych sklepach sieci Chata Polska. E, w marketach Aldi, e, cały czas, e, bardzo, e, ciekawe, bardzo udane piwo aromatyzowane Tequiza, e, o smaku tequili. E, niedługo będzie zresztą recenzja na vlogu, e, za dwa złote sześćdziesiąt dziewięć groszy, czyli również dobra cena, puszka, e, półlitrowa. E, w Tesco, e, w Tesco Perła Koźlak, e, w cenie dwa czterdzieści za butelkę zero trzydzieści trzy. E, Ciemny Kormoran Irish Beer za cztery czterdzieści dziewięć. E, Belfast, e, z Jabłonowa za cztery dwadzieścia dziewięć i bardzo przyjemna białoruska pszenica Kult Weissbier za trzy dwadzieścia dziewięć. Również myślę godne polecenia. E, w Carrefourze z kolei, e, w Carrefourze Ciechan Krzepiak, e, w butelce bezzwrotnej, butelce zwrotnej, przepraszam, za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. W Żabce Brackie za dwa pięćdziesiąt dziewięć. Są zwolennicy piwa Brackiego z Cieszyna, zatem w Żabce mogą je sobie kupić całkiem tanio, bo za dwa pięćdziesiąt dziewięć. Stokrotka, sklepy Stokrotka, nie ma ich zbyt wiele, ale w niektórych miastach są. Tam Lwówek Książęcy w cenie trzy czterdzieści dziewięć za butelkę i Ciechan Lagerowe w cenie trzy dwadzieścia pięć za butelkę. Na koniec jeszcze zaglądamy na moment do sieci Małpka Express, czyli głównego konkurenta Żabki. W Małpce Express pojawiło się piwo Pilsener z browaru Jabłonowo, nie mylić z Pilsem manufakturowym. Pilsener z browaru Jabłonowo, lekkie jasne piwo, cztery przecinek dwa procent alkoholu, puszka półlitrowa za dwa dwadzieścia dziewięć, jest to niezła cena i w tej cenie naprawdę całkiem przyzwoite, orzeźwiające piwo na lato.
To tyle, jeżeli chodzi o piwne okazje. Dzisiaj mamy siódmego sierpnia. Jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to wieczorem będzie recenzja piwa w stylu American India Pale Ale, ponieważ dzisiaj mamy dzień I P A, święto I P A, więc jakaś I P A będzie dzisiaj na pewno. Dzięki wielkie za uwagę. Życzę Wam udanych zakupów. Tomasz Migdałek, blog birofile, blogspot kropka com. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.